Wielkie święto w przedszkolu numer trzy przy ulicy Kozielskiej. Jubileusz pięćdziesięciolecia istnienia świętowano w Domu Kultury Strzecha. W piątek, dwudziestego czwartego października, odbyła się wyjątkowa uroczystość, jubileusz pięćdziesięciolecia przedszkola numer trzy w Raciborzu. Wydarzenie zgromadziło wychowanków, obecnych i emerytowanych pracowników, dyrekcję, rodziców oraz przedstawicieli władz miejskich i oświatowych. Obchody były okazją do wspomnień o półwiecznej historii placówki, jej rozwoju i sukcesach kolejnych pokoleń dzieci.
Przedszkole to ma niesamowitą historię. Przechodząc tutaj do tej placówki, zagłębiłam się w kroniki, które mamy w piwnicy, wyciągnęłyśmy je i z wielką przyjemnością i zaciekawieniem oglądałam. I dowiedziałam się, że to przedszkole budowane było w czynie społecznym. Ja wiem, że czyn społeczny to dla niektórych młodych ludzi jest to odległy, odległy temat, ale tak rzeczywiście było. Budowali to przedszkole nauczyciele, rodzice, młodzież z technikum budowlanego. Także historia jest bardzo, bardzo ciekawa, a wszystkie godziny pracy były skrupulatnie rejestrowane, zapisywane. Także ma bardzo, bardzo ciekawą historię.
Dziś po pięćdziesięciu latach trudno jest zliczyć wszystkich absolwentów placówki. Wiadomo, że w jej murach wychowało się tysiące raciborzan.
Kiedyś e, pomocy dydaktyczne były inne, meble były inne, wszystko było zupełnie inne. A teraz technologia poszła do przodu, więc już mamy komputery, pomocy dydaktyczne piękne. Postęp wkroczył w, w nasz świat i to są te zmiany, które idą na lepsze. Ale z sentymentem też wspominamy tamte czasy, przynajmniej ja, pracując już tyle lat.
Uroczystości związane z jubileuszem przedszkola zorganizowano w Domu Kultury Strzecha. Uczestnicy mogli podziwiać artystyczne występy najmłodszych, które uświetniły galę. Jubileusz był też momentem podziękowania wszystkim, którzy na przestrzeni lat tworzyli i wspierali trójkę. Był też oczywiście czas na życzenia.
To, że dzisiaj mamy jubileusz pięćdziesięciolecia przedszkola, to piękna data, piękny jubileusz i to świadczy o tym, że przedszkole spełnia swoją rolę, że wychowankowie są zaopiekowani w odpowiedni sposób, że ta historia pokazuje, iż ma sens tworzyć takie miejsca jak miejskie przedszkola.
I mam nadzieję, że rodzice to widzą i że rodzice doceniają to, że nasze placówki miejskie są na tak wysoko zaangażowanym poziomie opieki nad ich dziećmi.
Żeby nasze przedszkole tętniło śmiechem dzieci, żeby te dzieci były, żeby chętnie do nas przychodziły, no i żeby rozkwitało.
Oczywiście wytrwałości, e, zaangażowania, spokoju, e, odpowiedzialności, e, pielęgnowania po prostu każdego dnia z najmłodszymi e, obywatelami, mieszkańcami naszego e, miasta. To ogromna radość, że dzisiaj mogę uczestniczyć w jubileuszu pięćdziesięciolecia tej placówki znajdującej się w Raciborzu przy ulicy Kozielskiej. Czego można jeszcze życzyć? No przede wszystkim dużo zdrowia, sukcesów kolejnych na kolejne lata. Wszystkiego dobrego.
Uroczystość w Strzesze przebiegła w ciepłej i wzruszającej atmosferze, a miłym akcentem, który zaskoczył wielu gości, był występ Marzeny Korzonek.